To wyłażą po prostu jak... No, zostawmy to. Słuchaj, co myślisz, co tu w związku z tą, prawda, nową, starą władzą będzie się działo z kulturą? Co to będzie? Dlatego, że przecież minister kultury, ten straszliwy Gliński, zostanie.
Ale ja się wychowałem w czasach PRL-u i wiem, co się działo i jak to wyglądało i tak to będzie wyglądało. No, już pomału tak to wygląda.
Marek, ja się też wychowałem w czasach PRL-u.
No, no to, no ale ja opowiadam, no, że tak to będzie wyglądało.
Ja wiem, <laughs> nie śmieję się. Tak.
No kultura będzie służyła do jeszcze dodatkowego sterowania społeczeństwem.
Nie wierzysz w jakąś tą działalność tutaj w gazecie czytałem trzy miasta, Praha, Bratislava, Warszawa, bo jednak mylnie ci mówiłem, że tam Stambuł miał być. Nie, nie. Robią jakiś sojusz, prawda, prawda, opozycyjne magistraty w trzech stolicach, więc też i pewnie w zamierzeniu mają tą kulturę też wolną <laughs> lansować, czy krzewić i tak dalej. To jednak uważasz, że opozycja nic nie zdziała, nic opozycyjna warstwa, no ta jakaś jest inteligencja, ta inteligencja twórcza, ona nie pójdzie na pasek?
No ale to jaką ma taką siłę sprawczą ta kultura?
Pójdzie na pasek?
Jak się wydawało, że filmy Kler i film Siekielskiego, że to tak będą miały oddziaływanie, otworzą oczy ludziom, no i co? No wręcz, że tak powiem, skonsolidowały to środowisko władzy i przyciągnęły nawet do urn, podejrzewam, więcej niż odepchnęły od niej.
To co, Mareczku?
Także sobie na pewno duża, tak jak przecież my byliśmy wesołym barakiem od strony kultury, przyjeżdżali do nas Bułgarzy, Rumuni, Słowacy zachłyśnięci, że taka wolność jest w tej Polsce. No na pewno przez to, że było w środowisku kulturalnym dużo informatorów i było mocno infiltrowane, więc można było sobie pozwolić na pewno, a po drugie, no, zdawali sobie sprawę, że kultura znowu w narodzie, który, jak się badania wykazują, czyta 7% ludności, społeczeństwa w ogóle czyta cokolwiek, no.
To co? To mamy zmówić paciorek i nakryć się kołderką i luli.
No. No. No nie wiem, no.
Spalił się chłop pod Pałacem Kultury i co?
Byłem. Byliśmy z Michałkiem następnego dnia i żeśmy
No, kiedyś będzie miał pomnik, no ale nie ruszył sumieniami ani energią społeczną.
no palacz, ten Palach, to się tak chyba wymawia, ten, który dokonał samospalenia w Pradze, ale o nim, ale teraz
No. Tak, my znamy nazwisko, a ten, który po nim się spalił, to już nawet nie pamiętamy nazwiska. Bo to była grupa, to oni się mieli palić, co...
podobno, a to nie wiedziałem,
No to widzisz, to przeczytaj szczegóły, polecam.
to prawda, przepraszam, <laughs> ale nie, to nie śmiechy są, ale teraz Palach podobno wraca do jakiegoś obiegu takiego moralno-bojowego.
Znaczy...
Także teraz tam już dużo jest, już filmy jakieś powstają o nim, nawet chyba Holland.
Ale w Czechach nie rządzi PiS.
No nie.
No. No więc tam...
Aha, no tak.
No.
Tak. Nie, <laughs> Marek, wiesz, nie sprawdzam się jako, wiesz, taki... No, dobra. Marek, dziękuję.
No.
Znaczy to nie, przepraszam cię, o tak to.
Za co?
Za to, że myśl... Ale i tak jesteś, byłeś i będziesz lepszy ode mnie. A ja się podciągnę.
Aha. No to życzę sukcesu.
Karpaty, Podkarpacie <laughs> i baby na Podkarpaciu ani na Karpaciu nie biją.
No.
Chłopów, chłopy. <laughs> Haha, baby nie biją chłopów.
Nie wiem. Nie.
<laughs> Pewnie tak, o!
Nie.
Baby biją chłopów bardziej niż tego.
No kto wie, czy... No.
No, trzymaj się, Mareczku.
No.